Ale tu jest zajebiście w środku! Tylko trochę jebie i trochę dużo przycisków. O, ktoś do mnie dzwoni. Halo?
Gdzie jesteś, mopecie?
Jeżdżę sobie czołgiem.
Hehe, śmieszne. Mamuśka mówi, że w tej chwili masz być w domu.
No już prawie jestem. Wyjrzyj przez okno.
Po co?
No właśnie przyjechałem pod dom!
Ta, ciekawe czym. O kurwa.
No i co teraz w farmazonie?
Skąd ty to wziąłeś?
Nasz dziadek miał to w szopie.
Jakim cudem? Jak to działa w ogóle?
Tego nie wiem, ale jak jadę, to wszyscy z drogi uciekają.
Gdzie jest w ogóle moje auto?
Jak twoje auto?
Było zaparkowane w tym miejscu, co stoisz.
Ja myślałem, że to próg zwalniający był.
Że co?
Sorki, ale za to dam ci się przewieźć czołgiem.
Mam w piździe twój czołg! Masz mi auto odkupić!
Ty w ogóle ile tu jest przycisków?
Nie zmieniaj tematu, bucu.
Ciekawe, co ten przycisk robi.
Coś ty zrobił?
Nacisnąłem jakiś czerwony przycisk.
Namierzyłeś w nasz dom.
A wydaje ci się.
To chyba kurwa widzę, co ty robisz!
Ty, bo coś się ładuje tutaj.
Co niby?
Wystrzelenie pocisku za dziesięć sekund.
Coś ty zrobił, halucynie!
Ty, ja nie wiem, jak ja to mam wyłączyć!
Dobra, ale mnie ciula robisz. Prawie udało ci się mnie nabrać.
pięć sekund do wystrzelenia!
Weź to kurwa wyłącz!
trzy sekundy!
Co ty robisz, matole?
Dwa, jeden! Aaaa!